Cześć. Chciałem opowiedzieć o aktualnej promocji Revolut, która naprawdę może Cię zainteresować. Jeśli zaprosisz znajomego do korzystania z Revolut, oboje możecie zyskać. To proste. Wystarczy, że Twój znajomy zarejestruje się przez Twój link, zakupi kartę za trzydzieści złotych i wpłaci na konto trzy razy po piętnaście złotych, co daje nam czterdzieści pięć złotych. Łącznie wyda siedemdziesiąt pięć złotych, a ja w zamian za pomoc przeleję na konto danej osoby dodatkowe sto dwadzieścia pięć złotych. Opłacalne? Według mnie bardzo, jeśli chcesz zarobić dodatkowe pieniądze i móc korzystać z Revolut i móc wysyłać znajomym link, żeby też zaczęli korzystać z Revolut i zarabiać. Napisz w komentarzu Revolut, a ja skontaktuję się z Tobą i pomogę Ci w tym wszystkim krok po kroku.
Ona się chowa. Żaden facet mnie tak nie podniecił jak ta konsola. Żaden!
Logia, pozdro.
Do chuja wafla.
Gdzie jest kurwa moje biurko? Czy ta szefowa dziwka? <laughs> Oj, oj, przepraszam. Słucham?
Więcej chlej, kurwo.
Nie wiedziałem, że jest pani za mną. Pani szefowo! Pani szefowa! Pani szefowo!
Ja... Zaraz pogadamy. Zaraz pogadamy.
Co kurwa obiboku?
Eee, użyj komputera, wyślij e-maila.
Może coś podziałamy? Co ty na to?
Ten stary grzebie.
Siorbaj, Migila. Szybciutko. A, lubię ostro.
Ten stary żen.
A, szybciutko, staruszku. O, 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 o.
Jest mikrofon w Discordzie ustawiony.
Ty wyobraź sobie, jak na starość ludzie będą tacy, będą mieć demencję i w głowie tylko będą mi pamiętać, ile procent jest przy doładowaniu.
Kurwa.
Ja je.
On uh, what's what's in front of us, and uh, but personally, me, I don't really believe in honeymoons, uh, and uh, I just think that we clicked pretty fast together, and uh, I think one of the reasons why we are just very strong right now, I think individually we are all uh, popping off right now, and uh, that's probably our strongest uh, side, I would say. And uh, if we can manage to keep it up for this event, I can see us making a deep run.
Awesome. Thank you. Good luck.
Living in the moment. Sometimes that's all you can do, Janko, and it's a pretty good moment for G two right now.
Yeah, absolutely. You know, the new team, you, you had some...
Nice. Kurek! Zapierdol trzy razy, kurwa! Bierzesz, kurwa! Piłę! U!
Ej, Duda! O kurwa.
Przeżyjemy to.
Kurwa, ale timing, nie? Z tym donatem.
Of that to go around, more than enough. And we're all in this together, right? Trying to cut me out of the deal?
Dobra.
Skup się, skup się.
Can't have all the gold. Then I'm to be left here to die. But I...
Kurwa! Coś ty zrobiła! Kurwa mać! Ja pierdolę, dobra. Szmaciarstwo pierdolone, no. Aż mi serce zabolało. Kurwa, nie widać, bo jakieś kolory są zjebane chyba tutaj. W tym, tym.